Hej, dzisiaj w naprawie całkiem porządny sprzęcik. Lenovo ThinkPad P17 drugiej generacji. Ma tutaj na pokładzie i7 oraz całkiem fajną kartę graficzną i ogólnie jest to w miarę świeży laptop. A co mu się stało? Klient kupił go z uszkodzoną matrycą. Niestety po jej wymianie okazało się, że nie ma podświetlania. Dlatego dzisiaj zajmiemy się tym problemem i miejmy nadzieję, że uda nam się pomóc klientowi. Zaczynamy! Kawał sprzętu, co? Zajmuje całą moją matę. Jeżeli chodzi o środek, to aktualnie nie ma tutaj matrycy. Ona jest w osobnym opakowaniu. Tutaj mamy złącze. Tu są same plastikowe elementy, więc nic nie powinno się stać. W każdym razie chcę uruchomić laptopa i upewnić się, że on działa. Podłączymy się przez gniazdo HDMI. Tą klapę sobie możemy ściągnąć. Bateria jest odłączona. Jeszcze chwilkę ją zostawimy w takim stanie. Złącze HDMI mamy tutaj. Teraz możemy podpiąć baterię. Ale powiem Wam, robi wrażenie ten sprzęt. Przyjemnie to wszystko wygląda. Zobaczmy, czy bateria jest naładowana. Tak, laptop się uruchomił, wentylatory chodzą. Coś mu nie gra. Nie miałem wpiętego dysku twardego, teraz już wrzuciłem swój. Tak więc podpinamy baterię i ponownie uruchamiamy maszynę. No, niestety nie ma obrazu po HDMI, tak więc odpinamy sobie zasilacz. Tam generalnie myślę, że komputer działa, ponieważ były te sygnały dźwiękowe. Ja nie wiem, co mogło oznaczać. Być może jakąś nieprawidłowość z CMOS-em czy coś takiego. W każdym razie podepniemy sobie matrycę i będziemy ją obserwować. Może uda się zobaczyć na niej obraz. Trochę mam za mało miejsca na stanowisku, ale damy radę. Tym razem podpinam sam zasilacz. Ok, komputer startuje. Ok, jest logo Lenovo. Nie wiem, czy będziecie w stanie zobaczyć, ale jest tutaj widoczne. Nie wiem, czy tutaj będzie dobrze widać. Od spodu dałem LEDa.
I tutaj na przykład jest taki znak zapytania, jest to generalnie ikonka z pulpitu, ale z tego co widzę, tutaj mamy czarny pasek. Tutaj powinny być ikonki, a nie są one do końca widoczne. O, tutaj myślę, że jest to całkiem fajnie widoczne. Tutaj widzicie, że ta ikonka jest tak jakby lekko przekoszona. No tak dla mnie to ta matryca po prostu jest niestety uszkodzona. Tak samo tutaj na dole brakuje paska i cały ten obszar. No ta matryca jest po prostu zbita, tak więc niedobrze. Matryca, którą otrzymaliśmy z laptopem, niestety jest uszkodzona, ale pomierzyłem sobie wstępnie na jej złączu i myślę, że nie mamy tam 15 V, czy tam kilkunastu voltów od podświetlania. Dlatego mimo to zdemontujemy płytę główną i sprawdzimy, co może być nie tak. Chłodzenie jak na laptopa bardzo fajne. Tutaj jest jednak kawał tego radiatora. To jest też w ogóle super sprawa. Karta graficzna jest na specjalnym slocie, więc ewentualna wymiana to po prostu pyk i wsadzamy nowy. Bardzo fajna rzecz. Nie, jednak mamy dysk twardy, tak więc mój nie był potrzebny. Tutaj mamy złącze matrycy. Sprawdźmy sobie oporności względem masy na złączu. I tak, tutaj mamy jakieś 4 piny połączone razem w megaomach. Tutaj 0,1 ohma, czyli pewnie po prostu masa. Tutaj ponad 60 kiloomów. Albo tutaj, albo tutaj będzie podświetlanie matrycy, czyli te kilkanaście voltów, a drugie z nich to będzie 3,3 V. Tutaj jeszcze mamy jakąś grubszą ścieżkę i tutaj też jest sygnał 0. Linie sygnałowe najczęściej są po prostu cienkie, tak jak tutaj, tu, tu albo tutaj. Jeżeli mamy coś grubszego, to najczęściej jest to zasilanie albo masa. Tak więc nie wiem, być może tutaj jest ponowiona masa. Ciężko mi jest stwierdzić. Uruchomimy sobie płytę i zobaczymy, jakie mamy zasilania na tych pinach. Tutaj mamy 3,3 V. Natomiast w tym miejscu jest jakaś śmieszna wartość, więc zdecydowanie brakuje jednego z napięć.
Pytanie właśnie jest, dlaczego go brakuje. Dlatego teraz poszukam schematu i board view. Ewentualnie tutaj po prostu zdejmę tą taśmę, bo i tak pewnie będzie trzeba to zrobić i zobaczymy, czy jest tu może jakiś bezpiecznik lub coś w tym rodzaju i wtedy będziemy patrzeć dalej. Więc tak, tutaj mamy złącze matrycy. Tutaj zobaczyłem pod tą folią, tutaj praktycznie nic nie ma, tak więc cała logika jest z drugiej strony. I obracając płytę, znajdujemy się mniej więcej w tym obszarze. Miernik mamy w pogotowiu, w trybie ciągłości. I tak, na przykład tutaj mamy cewki, jest ciągłość, tutaj też, ale tu mamy F3302. F po angielsku to jest skrót od fuse, najczęściej w takim kontekście jest to używane, czyli bezpiecznik. I nie ma przejścia. Czyli w naszym przypadku spalony jest bezpiecznik i dlatego nie mamy podświetlenia matrycy. Przejdźmy sobie może jeszcze w tryb napięcia. Z tej strony bezpiecznika mamy 20 V, natomiast z tej nie mamy nic. Tak więc to jest powód, dla którego nie mamy podświetlenia matrycy. Tak więc fajnie, bo super szybka i prosta naprawa. Tak więc wymieniamy bezpiecznik i sprawdzimy, czy będziemy mieli podświetlenie. Może być tak, że ze względu na to, że ta matryca była uszkodzona, to dlatego ten bezpiecznik tutaj wystrzelił, ale zaraz zobaczymy. Zdemontujemy bezpiecznik. Tutaj jeszcze chwilkę możemy sobie omówić same bezpieczniki. Tutaj mam taką tabelkę, gdzie mamy ilość amperów, jaki dany bezpiecznik jest w stanie przepuścić, a tutaj jego oznaczenie. W naszym przypadku mamy dwie poziome kreski, które są od krawędzi do krawędzi. Tutaj mamy też pionowe kreski, ale one zajmują gdzieś 3/4 powiedzmy szerokości tego bezpiecznika. Czyli w naszym przypadku będzie to ten bezpiecznik, czyli interesuje nas bezpiecznik, który strzeli, gdy prąd przepływający przez niego przekroczy 3 ampery. Dodatkowo znalazłem board view, co prawda dla innego laptopa, jest to dla pierwszej generacji P17. Taki sam board view można wykorzystać dla modelu P15. Tutaj mamy złącze od ekranu i podświetlenie mamy na tych pinach i ono idzie przez bezpiecznik o oznaczeniu F5502. Jak tutaj widzimy jego informację, Jest to bezpiecznik 3 amperowy na maksymalnie 32 V i to jest jego oznaczenie. I dokładnie ten bezpiecznik kupiłem i teraz możemy go zamontować. Tutaj mam fabrycznie nowe bezpieczniki. Jest to dokładnie to oznaczenie, które było na tym boardview. Tak więc sam element powinien się zgadzać. Teraz jeżeli chodzi o wykładanie tych elementów z opakowania, to najłatwiej jest zrobić sobie coś takiego, że dajemy topnik, no i tak będziemy go chcieli wykorzystać. Końcówkę pensety namaczamy w tym i wyciągamy element. Sam element na razie dajemy na bok, żeby nigdzie nie odfrunął. Najpierw nagrzewamy płytę, czekamy, aż cyna się rozpuści i wtedy będziemy mogli łatwo wmontować ten element. Na hoderze ustawiam 350 stopni. Płyta jest całkiem solidna i wygląda na dość grubą, tak więc zobaczymy, czy ta temperatura wystarczy. Włączam odciąg i lecimy. Wszystko mam złożone w totalnym minimum. Podpięta praktycznie tylko matryca. Wpiąłem zasilacz. To nie jest zasilacz serwisowy, tylko normalny od Lenovo. Wyciągnięta bateria CMOS, dlatego laptop musi się zresetować kilka razy. I zobaczymy, czy wymiana bezpiecznika. Tak. Wyłączę tutaj z tej strony oświetlenie, żeby było lepiej widać. Ale teraz bez podświetlenia, bez niczego widać, że jest wszystko ok. Podepnę klawiaturę pod USB. Poczekamy na załadowanie systemu. I tutaj niestety, tak jak mówiłem, ta matryca dostała z tej strony jakiś strzał. Jest zbita. Ale najważniejsze dla nas jest to, że podświetlenie działa. Skontaktuję się z klientem, co i tak z tą matrycą. I myślę, że będziemy mogli przejść do podsumowania. Laptop jest już po testach, wszystko w nim działa tak jak powinno. W międzyczasie klient dosłał nową matrycę. I tutaj jeszcze została folia ochronna, ale to już jemu zostawię do zerwania.
Na szczęście usterka nie była skomplikowana i była to tylko kwestia uszkodzonego bezpiecznika. Po jego wymianie wszystko działa jak powinno. Bardzo dobrze, że w tym przypadku mamy bezpiecznik. Czasem jest tak, że producent po prostu prowadzi główną linię zasilania na obwód podświetlenia matrycy bez żadnych zabezpieczeń i w takim przypadku mielibyśmy większe uszkodzenia. Ciężko jest mi powiedzieć, dlaczego ten bezpiecznik się uszkodził. Być może w momencie, gdy doszło do oryginalnej usterki, czyli do zbicia matrycy, doszło do jakiegoś zwarcia na obwodzie podświetlenia i po prostu bezpiecznik zarobił swoją robotę i się uszkodził. Najważniejsze jednak jest to, że sprzęt wrócił do pełni sprawności i myślę, że jeszcze długo posłuży. W tym odcinku to wszystko. Pamiętajcie o naszej grupie na Discordzie, a jeżeli macie jakiś sprzęt do naprawy, piszcie do mnie. Kontakt jak zawsze zostawiam w opisie. Dzięki za oglądanie i do następnego.